Siemanko ludziska, z tej strony mister Łapa, witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale Rolnik Sam w Dolinie. No jak widzicie sami, dzisiaj zaczynamy w nietypowym miejscu, będziemy się zwozić te dwa zestawy słomy, co my se ostatnio na odcinku układali. No, kto widział, to widział, kto nie widział, to serdecznie zapraszam na poprzedni odcinek do, do <clears throat> mister Łapa. Tam my se ta słoma układali razem z Zdzichem, no Zdzichy wywalił na sam koniec całą przyczepa. Taki mistrz układania z niego był. No jak widzicie, no stoi tam ta przyczepa, no Zdzichu musiał na plac zjechać, bo, bo coś tam do niego przyjechało, także my, nie przedłużając, ważymy do traktora się, się zjadymy tym zestawem. Powoli se jakoś polecymy, damy se może ino tego tura trochę wyżej. Czekajcie. To muszę tak zrobić, o i cyk, dobra. I lecymy se powoli. Dzisiaj akcja, akcja żniwa będzie zaś. Dzisiaj sobie będziemy kosić soja. Na razie się tą słomą nie będziemy zajmować, bo nie będziemy tracić czasu. To się tam zawsze możemy później ta słoma dowieźć najwyżej. Nie będziemy się fajnie soja kosić, bo to już jest do, do zbiorów. A chcę to zrobić teraz, bo później, jak wiecie doskonale, będziemy sobie jeszcze u, u Zdzicha na, na, na usługach robić, także skosimy sobie pierw tutaj, a póki jego nie ma Zdzicha, to, to se skosimy u nas. Po co tracić czas? Dobra, wyjeżdżamy sam powoli, osiemdziesiątka się sam fajnie doskonale z tym radzi, czwóreczka. O kurde, no chyba, że trochę za szybko wciepnął ta czwóreczka. Może se trochę obniża ten, ten tur, bo nic nie widzę, czy coś jedzie z przeciwka, czy nie. O kurde, bele chyba, że przechwalił ten traktor. Dwie przyczepy i... No ale <clears throat> jakby nie patrząc, to sobie czterdzieści ton naciepane. No i sami widzicie, no przydałby się tu jednak przedni napęd do tej czwórki. Na pewno by się z tym o wiele lepiej radziła. Także mu w planach na pewno w tym sezonie jeszcze bez zima zawieźć się do mechanika, niech mi to tam wszystko robi. Jak są pieniądze, to, to ino. Na co mamy czekać? A z tym Zetorem to nie wiem, no chyba go sprzedamy, bo póki co to on sam naprawdę nie jest na tym gospodarstwie potrzebny. Więc jakaś sam wjadymy zaraz. Kurde, nie wywalić jeszcze tego na, na ostatnim zakręcie. No zaś się zbliżają tutaj sianokosy. No ale tutaj widzę, soja nie wyrosła sąsiadowi, a ja już mam gotowo do zbioru. A może bez to, że on trochę później siął i to, i to bez to też tak. Dobra, sam se fajnie wjadymy. Damy se na trójeczkę, nie wiem, czy to tu ostawić, ten zestaw cały. Bo tam na zadku się nie chce iść, bo tam kombajnem będziemy się też obrócać. Jakaś to sam tak chyba zostawimy się, coś mi wydaje. Ja, ale nie mogę tu też tego ostawić, bo jak szóstką wyjada. Kurde no. Że tu tak zajadymy troszkę. Powinien wyjechać. Dobra, tu niech se ta szóstka stoi. E, znaczy się osiemdziesiątka mogę dać. My sobie bierzemy teraz szóstka. Jadymy wartko do Zdzicha po przyczepa. No będziemy sobie musieli ją odepiąć.
Kurde, tutaj z tym paliwem to jest naprawdę katastrofa. Ej, ja nie wiem, albo mi spuszczają te paliwo, albo coś, bo w każdym traktorze brakuje paliwa. Dobrze, że ta osiemdziesiątka aby zatankował przed odcinkiem. Ale lecimy się do Zdzisława, mam nadzieję, że szóstka poradzi się z tą przyczepą. Jedna przyczepa, no to w zupełności starczy, a takie srogie tu te pole nie jest. A nie trójeczka, czwórka i ogień, nie ma na co, na co patrzę, tu się trzeba uwijać. No obejrzymy, ile nam tej soi sypnie, no pszenicy nam dało dwie te właśnie, e, cztery te przyczepy mniejsze. No to mają po sześć ton, no to se przeliczcie cztery razy sześć i będziecie wiedzieć, o i właśnie tu mamy tę przyczepa, nie wiem, ta se sam weźmiemy ta pierwsza z kraju od razu i nie będziemy tam kombinować w jakieś przeczepianie, odpinanie, bo no chyba nawet jest jeszcze nie takie same mi się wydaje. No ja że sam szóstka naprawdę podołał wyzwaniu. Zdzicho jak już wyjedzie ze sprzętem, to nie ma bata, no ale on tam o czym targać, nie to co my. Tak się fajnie tu zajadymy, jeszcze trochę, jeszcze, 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 o, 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 o. Pięknie, siedzi nam to tu. Czekajcie, czy on ta druga też ma podpięto? No, no dobrze, że jak poszło obejrzę, bo bych z dwoma przytargał na plac. To jest niepotrzebne. O kurde, przyczepa większa jak traktor, ale myślę, że domy rada. No jak widzicie, no muzyczka nam za fajnie przygrywa, że radia pomontował w tych traktorach. Dobra, wartko zdążymy. Od razu lepiej się robi, jak tak radio leci jednak w tle. Nie wiem, czy też tak macie, czy lubicie przy, przy muzyce robić, czy nie, ale mi się to bardzo osobiście podoba, nie ma takiej ciszy. I cyk, czwóreczka i łogień na tłoki. O! Bo będzie wypadek, będzie wypadek. Sorry, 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 trochę mnie zaciepło sam. O, pyk, fajnie sobie tu wjeżdżamy. Nie musimy koniecznie na pełnej. Oraz sam zaraz będziemy musieli stanąć. Mam nadzieję, że ten kombajn coś tam wyrobia. Kurki fajnie nam się tutaj rozmnożyły już do, do maksimum stopnia. Kurde, ale że zapomniał obory zamknąć. Zaraz zobaczymy, jak to tam wszystko u nich wygląda z tym, z jedzeniem i tym, że dawno nie patrzą. Zaraz to zobaczymy, zaraz to wszystko pooglądamy. Tu se na razie stanymy i niech tu stoi. My se zobaczymy, o kurde, jeszcze zapisywanie. Ale się długo zapisuje. Co to ma sprawdzić? Aha, te, te. No kurde, felek. Ja sam nie mam żarcia u kur, a u tego trawa, siano, no jako tako, no. No nie wiem właśnie, kiedy się sprzedaje te byki, jak ile one mają miesięcy. Tego właśnie nie wiem, jeżeli ktoś wie, śmiało piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to się sam... Czy one mają jak osiemnaście miesięcy się sprzedaje, czy więcej się tam czeka, że bo wiem, że coś chyba, że jak są za stare, to one też z cyny, z cyny później zlatują. Także jeżeli by ktoś wiedział, to śmiało piszcie w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny za te odpowiedzi. Dobra, a my sobie sam przełazimy do naszego klasiora. Odpolimy ta hybryda.
Jadymy, będziemy musieli się sam jakoś obrócić. Że jak sam nic nie sprzątał, go no, zrobię to teraz tak, jak to powinno być, a nie wszystko pod odcinek przygotować. A będziemy się wszystko sam szykować do żniw, tak, tak jak w rzeczywistości, że się włazi to. Dobra, lecimy. A, wyrobimy sam kaś ten header, sam kaś ustawimy. Dobra, kombajn się tak wydziela, że zagłoszono muzyka. Ej, ej, bo zarąbiemy, bo zarąbiemy zaraz. Kaj se to ustawić tu wszystko. Tu se może za tą przyczepą stanę, no tu zarąbo, bo se tym traktorem mógł bardziej przejechać. No dobra, tu to jakoś tak zrobimy pięknie, niech to tu stoi, odepnymy se to fajnie. A ja tu nie przelezę, pójdziemy se z tej strony. A jak widzicie, no roboty już sam na tym gospodarstwie mamy coraz więcej. Tu zaś są na następne sianokosy e, do, do, do robienia. Trawa zaś nam urosła, że zaś tam jeszcze jedna dawka nawozu im szczelił. Obrosło to wszystko, wszystko idziemy teraz w siano. Chyba że, chyba że będzie szło zmienić ta e, średnica tych belek na tej presie, muszę obejrzeć. Fajnie by było. I to by my sobie już mogli powoli coś myśleć z T M R-em, ale kurde, to jest i tak tak kapa, bo tego, tego paszowozu nie mamy. No czekajcie, żeby się sam na te zboże nie najechać, a tam już ktoś też widza w pole wtorbił. I to na pewno był Zdzichu, więcej jak pewne, że to był Zdzichu. Kurde, no więcej strat jak pożytku czasami. Dobra. C i B. I kosimy się. Obejrzymy, jak nam ta soja e, sypnie. No soja cała jest na sprzedaż, no soja jako tako potrzebna do niczego nie jest. Też tu jest nawiezione wszystko sto procent. O, do tyłu fajnie, też tu jest wszystko nawiezione sto procent. Może będzie chciał, chciał Zdzisiu kupić do, do świń, bo świnie tam chyba soja, chyba soja jedzą, jak się nie mylę. To może by chciał kupić se do świń, by my to tam sprzedali po jakiejś dobrej cenie, dziesięć tysięcy za, za tona. Jak do niego to jest i tak da, e, prawie za pół darmo, no po koleżeńsku się sprzedaje, tak, nie? <laughs> Wiadomo, do kogoś innego normalnie, a do znajomego trochę drożej. <laughs> Nie no, śmieję się, ale będę musiał z Zdzichem pogadać. Może będzie akurat chciał kupić, no obejrzymy, ile nam sam tego sypnie. Myślę, że na pewno ten jeden zbiornik sam ukosimy. A ile tego dokładnie będzie? No sześć ton lekko sam powinno być. Może będzie więcej, fajnie by było, jakby było więcej. Gdyż się czasem powoli z tego dna odbijać.
To się tak fajnie zrobimy i cyk do przodku. Objadymy sobie to wszystko dookoła. Powinno nam sam, a, z palcem w nosie. Przyjademy dookoła, nie staniemy sam jakaś połowie z pełnym zbiornikiem, bo jeszcze jademy nie od tej strony, co mamy z tą rułą. Jakby to nam sam tak naprawdę miał pełny zbiornik, to by kurde było kapiato, ale tak to, tak to damy rada. Sam lecimy po lekko. No jak widzicie, no, no soja też jest nieopryskano. Muszę sam coś naprawdę już myśleć. Nie wiem, naprawdę szukać jakogoś, jakąś drugą osoba do pomocy, bo naprawdę roboty mi się sam tyle nazbierało, że sam już powoli nie wyrobią. Bo dużo rzeczach zapominam, za dużo na głowie już po prostu jest. Ale jest jeden plus tego wszystkiego. Urosła nam soja w końcu. Chyba ta klątwa, że przełomą. Pierwsze, pierwsze żniwa soi umie. Także klątwa chyba już jest, już jest pokonana, bo naprawdę, no sami widzicie, wtedy, że ktoś chciał. E, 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 e. Kurde, bych teraz jeszcze połomał te motowidła, cały header pokrzywił w pierony. Także bardzo dobrze, będziemy chyba częściej się teraz ta soja siać. Jasne, bo to jak już jest klątwa połamana ze soi, jak wiecie, idzie doskonale fajnie zarobić. No sam Zdzichowi wysłał też ten e, numer, kontakt, namiary na tego gościa, co sam te pole koło mnie chciał kupić. Jak chce, to niech się tam z nim godo. Tam od znajomego, że wziął go, że on wie, kto to tam ma, to tam jakieś dzieci po dziadku. Oni się tym nie zajmują, gospodarstwa nie mają miastowi, to tam, że dał tam numery do tych dzieci i niech to se tam Zdzichu kupuje, jak chce, ja tego na razie nie chcę. Ja już patrzę raczej za czymś większym, za jakimś większym polem. Tu już się trzeba się rozwijać, chociaż z biegiem czasu. sto siedemnaście tysięcy, ciekawi mnie, jak to będzie właśnie interes na tych bykach, żeby był jak najlepszy. No wiadomo, jak będę, bo będzie, będzie na pewno w planach przeprowadzka, inne gospodarstwo, większe przede wszystkim, to, to już godą od razu. To na pewno będę chciał i mieć i byki, i krowy. Niech te pieniądze wlatują z lewej i z prawej strony. O, tak sobie to, to fajnie zrobimy. No mam nadzieję, że już teraz trochę bardziej wolniej godą. Narzeczona mi ostatnio gadała, że, że tak szybko godą, że mnie zrozumieć nie idzie. Więc teraz już trochę wolniej zacząłem gadać. Mam nadzieję, że każdy rozumie. Naprawdę paskudnie to wygląda, jak to jest takie, takie zarośnięte tym zielem, no ale pal licho. Świnie tam zeżrą od Zdzicha wszystko. To, że tam będą miały troszkę, troszkę ziela, to im się nic nie stanie. W dupie się nie łoprze, jak to gadają.
On też tam miał jakieś właśnie problemy z tym wiesiem. No na szczęście tych, my tych problemów na szczęście nie mieli. Wszystko my se tam fajnie od niego kupili, te maszynki, to nic nie chciał żadnej dopłaty ani nic, no. No ale też tak troszkę kijowo postąpił, no ale... No ale widzicie, no. Dobrze, że jeszcze nie chcę tych John Deere'ków tam sprzedawać. Jak chciał takiego John Deere'ka sprzedać, to, to może bych se go takiego hapsnął. Nie powiem, przydałby się już tu taki konkretniejszy trochę ten ciągnik z większymi maszynami. No robota samą konkretno robił. Jeden taki mocniejszy traktor zastępuje, no są te dwa mniejsze. Ale to tam na spokojnie, no na pewno też jeszcze będę chciał kupić jakiś rozrzutnik, no będę musiał kupić. Że tam już się no, obornika nazbierało dosyć sporo, a to już jakiś większy pod szóstka ten, ten rozrzutnik się kupi. I może jakoś ta ee, beczka do, do gnojowicy też by trzeba kupić. To już też jest dobry plus, bo już na ta łąka nie trzeba będzie tyle nawozu walić, no se tam powiedzmy rozleje gnojowica, nie? Na te łąki gnój ten i też już zaoszczędzimy troszkę na, na tych nawozach. No jak wiecie sami doskonale, no nawóz tam trochę kosztuje, trochę też go idzie na to wszystko. Także my sobie tam trochę coś zaoszczędzimy z tym wszystkim też. No i właśnie teraz myślę, czy by, czy by nie kupić sobie jeszcze jednego rzuta byków, ale to są średniaczki, żeby tego nie sprzedawać jednakowo, to chyba naprawdę będę musiał te, w te mniejsze iść. No tutaj mamy ich dwadzieścia, dwadzieścia cztery byki i kurde żrą jak wściekłe. Nie wiem, czy bych wtedy podołał temu wyzwaniu, bo jak wiecie, no my, ile mamy dwie łąki, no a tutaj my jedyne, jedne sianokosy zrobili i my już z tego nic nie mamy. Wszystko zeżarły. A czibele no chyba ostały i nasiana tak to wszystko wmelały. Bo ewentualnie jeszcze w tym T M R iść, to by na pewno też no coś zaoszczędziło. Słomę mamy teraz w pierony. Jeszcze no zobaczyć ta średnica tego wszystkiego, od dzicha pożyczyć ta, ta łowiarka i by my sobie fajną akcję też zrobili z tym łowijaniem tego, tej kiszony. Ale to wszystko obejrzymy. Nie wiem, czy my sam te pole będziemy całe kosić. No troszkę taki kawałek solidny, ale myślę, że może to skosimy całe. Aż dużo nam sam tego nie ostało. Naprawdę trzeba by już myślał, myśleć za tymi tymi, za tym polem właśnie tam koło tego zdzicha muszę no trochę ich tam przyciść. Niech dawają znać, póki mam pieniądze i by się je kupiło i by zaś, zaś było dodatkowy ten, e, dodatkowo możliwość zarobku. By my sobie to tam z, z tego pola fajnie zarobiali, może by my sobie jakoś łąka jeszcze jedna szczelili. No bo jak widzicie, no tu jest naprawdę zapotrzebowanie na to wszystko, że nie wiem, czy są jeszcze jednej łąki nie strzelam, no ale to już by naprawdę musiał mieć wtedy jakiś troszkę większy sprzęt. Tą rotacyjną i tymi naszymi sprzętami to ja te łąki będę golił trzy godziny. O tak, fajnie do tyłu. I cyk.
To se to tak zrobimy. Tak se zajadymy. O. No powiem mu szczerze, ja tak obstawiam osiem ton z tego sam będzie. osiem ton z tego pola tej pszenicy, tej pszenicy, tej soi. A będziemy no po, po ile jest tutaj soja, grom na poziomie, gromy na poziomie normalnym. O, przepraszam. A gromy na poziomie normalnym, nie gromy na łatwym. Też tam trochę pograć, troszkę się do czegoś samemu dorobiać, a nie iść na łatwizna. Myślę, że ona taka będzie sama chyba w granicach dwa, dwa i pół tysiąca, trzy, jak się nie mylę. To, to by była fajna cena. Bo tutaj soja to się raczej na, na wakacje sprzedaje, nie na zima. A zaraz sobie tam też wszystko to zobaczymy, po ile sam mamy soja. Oj, ładnie. Pyk i do tyłu. Dzisiaj naprawdę taki fajny, spokojny odcinek mamy. Jako tako nas nikt nie goni i nie musimy się ubijać, bo tu mamy jeszcze no te, te żniwa, tam se później do, dokończa zbieranie tej, tej słomy, zwiedza se tam ta przyczepa, porozciepuja se to wszystko, porozkładam, no wszystko mi to sam na razie stoi na chmurce, no najwyżej to tam troszkę pognije z wierchu, ale od spodku będzie wszystko, <clears throat> wszystko ok. No nie mam wiaty, nawet nie mam możliwości teraz kaj postawić tutaj, bych musiał całą ta droga tutaj stegować, a dzisiaj sam chcę kupywać te pole, no to jak on będzie dojeżdżał bez moje pole, to jest bez sensu. Także będziemy musieli się sam jakoś radzić pod, to, pod tą chmurką. Zobaczcie sam fajnie. Nie wiem, czy by sam tego czasami nie wyprostować. Takie dziadostwo sam mamy. O, przetniemy se to fajnie tutaj i byle no, no sam teraz nie, nie stanęło to wszystko w środku i no i przejeżdżać do końca, ale to tam na szczęście daleko nie mamy. No Klasior się sam naprawdę fajnie spisuje, fajna robota nam odwalą. Ciekawe co to z dzieło za kombajn chce kupić. Na pewno jakiego Nechwolanda albo co. Bo on to tam już z grubej rury idzie, on to tam nie obijo się w żadnych takich starszych sprzętach. No nas po prostu na razie na, na nic nowszego nie stać. Jak widzicie, my sobie inwestujemy, żeby sam był jakiś co chwila zarobek. Jak się do tego doinwestuje, to pieniądze jeszcze później nam same będą mnożyć, to będziemy mieli tyle kasy, że tego zdzicha wykupimy. Ale póki co możemy na razie no, o tym pogadać, byle nam to wszystko fajnie poszło. No to jest plan właśnie na gospodarstwo, rozwojanie, rozwijanie, przebudowa gospodarstwa, znaczy się postawienie gospodarstwa nowego. I tam będzie jeszcze dodatkowo byki i krowy, to, to, to już jest więcej niż jak pewne. Byki się wciepnymy na, na, na pastwisko, normalnie będą se lotać luzem, a krowy do, do środka.
Jako obora jeszcze postawia na ile krów, nie wiem, na ile nam pozwolą pieniądze. Oj, fajnie, niech się tu to sypie. Skosimy se te pole chyba do końca, myślę, dużo nam nie zostało. A już będziemy mieli ten koniec, nie będziemy się już później musieli martwić, no później sobie pojadziemy do, do Zdzicha na usługę, szczelimy mu tam te pole, jak mu ta soja tam urośnie. By mu tam urosła, bo synek będzie miał pierwsze bankructwo, drugie bankructwo mu gadać. Zaś się będzie przeprowadzał. Czego, czego nie życzę, bo trochę przeszedł. Bo że se tam kiedyś z fajką przejdę koło tych świń. Se ciepna tam peta. Pójdzie zaś mu to wszystko z dymem, ale już nie powie, że Ukrainiec i no sąsiad. <laughs> Dobra, lecimy se sam dalej. Naprawdę fajnie mi się kosi tym kombajnem. Na kierownicy się fajnie nim robi. I tak wszystko widać z kabiny, sam cały header nie jest za szeroki ani nic. O, kurde, tamka jeszcze mamy ten, e, belę. Na tym polu, co my sobie zbierali w poprzednim odcinku. Kurde, jeszcze wapno. Wapno trzeba rozsiać, przydałoby się, bo już tam drugi sezon, że nic nie dowo. Rozsieja się tam wapno. Może też te plony będą troszkę większe tam. O, cyk, tak se to fajnie zajadymy ze Zdzichem. Trzeba no będzie pogadać, żeby, żeby nam przyczepą przywiózł te wapno. Tam srogo przyczepa, chyba na nią waży piętnaście ton. Myślę, starczy tam na to, na te pole piętnaście ton, mam nadzieję. Bo ostatnio, że to tak wyliczył, że, że ten, że nam brakło na tamte pole, a że przywiózł chyba dobre trzydzieści ton. No ale trudno. O, i pyk. No, tak, gotowe chyba osiem ton sam będzie z tego wszystkiego. Nie będzie źle. Jeszcze miałem sobie zobaczyć cena tej soi. Kurde, zaś zapis zapisywanie, co, co ile minut to jest to zapisywanie. Eee, tutaj mamy to, soja, soja, soja. Soja jest na razie po tyle, a ma być po... Kurde, dwa dwieście, niecałe. To żem trochę przele-, przedobrzył, ale to szesnaście tysięcy, to też by nie było źle, jakby my sami osiem ton. Zawsze to jakiś pieniądz. No i już tam moje dwie palety jaj też by trzeba było sprzedać, ja ciekawe po ile to są jajka. Do, do, do Dindo, do Dindo pojadymy. Do Dindo pojadymy sprzedać. Dindo na pewno kupi nam te jajca. Dwie palety to nie jest dużo, może nam tam szczerze, szczerym złotym zapłacą.
No i se zalecamy tu sobie chyba pierwsza robota na, na, na tym polu u nas. Bo chyba my nie robili sam na tym polu nic jako tako. Nie umiem się właśnie przypomnieć. No te pole to też takie troszkę nietypowe. Jakoś tak nie, nie, nie za bardzo na tym polu lubię, lubię robić. Najlepiej to mi się robi na tej łące koło chałupy. Na tym polu to mi się najlepiej robi. No ale nie będziemy ciągle na jednym i tym samym polu robić, bo mi się tam podoba. No trzeba też na innych polach porobić. No niestety ugorem tego nie ustawimy. Kurde, a może nawet więcej będzie. Jak osiem ton. Fajnie, cyk. Te ziele to okropnie, okropnie to wygląda. Bo jeździłem, że w stu procentach czyste zboże było, ani jednego grama ziela nie widział, to, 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 to tam może uwierzy. Na bryk domy te przykryjemy te ziele, tam na spód powciskamy na przyczepie, a, a na bryk domy te fajne, te fajne zboże. O, cyk. Spuścimy sobie ten header. No dużo już no sam nie zostało tego, zaraz sobie obejrzymy. E! Ej, bo łomina. No taki kawałek dokosimy to. Już nie będę tego przecież przerywał. Ale od środka się o wiele lepiej jeździło. No tu ani tak jeździć, ani tak teraz jeździć. Taki kurde, te pola też mam takie nietypowe, jakieś sklina, nie klina. Takie dziadostwo te pola są, że to jest oby najgorsze pola, jakie mogą być chyba. Takie kliniaste. Teraz kupiła jakieś pole, to żeby fajny, fajnym, prostym kawałku było. Też tak naprzeciwko Zdzicha to też takie jakieś porąbane te pole. Ale ważne, że pole. Nie ma co wybrzydzać. O, i sam fajnie. O. Z tamtej strony teraz zajechać. No jak to zrobić, żeby to wszystko fajnie obgodzić? Dobra, tu sobie pojadziemy naokoło. Tu przy tym nie będziemy się co chwila obrócać. No przyczepa, powiem wam, fajno ta od Zdzicha. No ale na moje gospodarstwo to jeszcze czasami za srogo trochę. Bo całe, wszystkie te, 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 te plony z tych pól na ta jedna przyczepa wciepną. Tyle tego wszystkiego mamy. Cyk. I, i do przodku fajnie. No też tak Zdzichu dwie takie konkretne przyczepy, no ale tego pola nie za bardzo. Nie wiem, się coś rozgląda też za tym polem, bo tak dalej będzie, to te świnie będą go jeść. Wiadomo, świnie potrzebują dużo zaopatrzenia na ten, na pokarm. No, kartofle niech se też jakieś posadzi. O, albo my se zrobimy taką akcję, zasadzimy se kartoflikaj, do Zdzicha pójdziemy i, i mu je opchnymy.
O. Takie troszkę, takie teraz to zabawa, bo mu obrócenia więcej jak to warte. Zaraz na całej header to już biorę ta połowa. O, cyk. Taki kurde. No co to się stało? Czy moje teraz sam ostawił? Ominął. O, dobra. Teraz będziemy sami mieli koniec. Będziemy mieli już to jedno za sobą. E, na dół, na dół, na dół, na dół. Będziemy mieli to za sobą. I se tam będziemy kosić te łąki, to wszystko zaś. No bo zaś siano kosy będą, wiadomo. No samemu te akcje się będą powtarzać tam na tym gospodarstwie. Stąd bez to szukam kogoś, żeby sam, sam pomógł w dwóch, to by były lepsze te akcje. Albo jeden robiłby to, drugi robiłby to. Nawet się tak nie obrócę, chyba do tyłu przejadymy. Wezmę to na roz. Powinniśmy to wziąć na roz. Ale nie. Wzięli no to na roz, fajnie, tu się jeszcze to ino dokosimy. Aby żadnych mijaków my sam nie mieli. Ziorko na waga złota. Tak, cyk. Tu sobie to zrobimy. Tu sobie to dojadymy. Se też to zaraz tam skosimy. I pięknie. I mamy koniec z tym polem. Fajnie, dosyć szybko poszło. Bez żadnych awarii na szczęście. Wysypiemy się to wszystko, już nie będę tego krył, tak to zostawimy. E, ej, ty mi to tam do traktora sypiesz. Także moi widzowie, z mojej strony to wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę i subika. Zapraszam na poprzedni odcinek do mnie, jak i do Tolo Games. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!